Zwycięzców kategorii 52 kg dekorował pan Stanisław Bielik, starosta powiatu konińskiego.
60kg. Poprowadzi pan sędzia Kazimierz Kiczyński. Punktować będą na stanowisku numer 1 Waldemar Kucierka, Katowice, na stanowisku numer 2 Zbigniew Zagrodnik, Katowice, na stanowisku numer 3 Dariusz Zwoliński, Kielce, na stanowisku numer 4 Kazimierz Niedbal, Kraków i na stanowisku numer 5 Dariusz Witrowski, Warszawa.
A przed nami kolejny pojedynek. Kategoria wagowa do 60 kg. W narożniku czerwonym wystąpi pan Andrzej Licik. Przepraszam, pan jest to już, prawda, wiekowy zawodnik. 34 lata wczoraj kończył.
A w tym pojedynku do walki staną w narożniku niebieskim zawodnik Hetmana Białystok.
Bardzo piękne życzenia dostał od kolegów, od kibiców 100 lat. A jego przeciwnikiem będzie Michał Chudecki, PKP Poznań.
Jego trenerem jest znamienity szkoleniowiec pan Stanisław Wąsowski.
Są tu naprawdę dwaj doskonali zawodnicy pod względem technicznym, taktycznym, przygotowani na każde
Jest mistrzem Polski seniorów. Wielokrotnym z roku 2007, 8 i 10.
wyzwanie i myślę, że zobaczymy tutaj pojedynek na najwyższym światowym, można powiedzieć, poziomie.
Z powodzeniem reprezentował Polskę na wielu turniejach międzynarodowych. W swojej karierze bardzo bogatej stoczył 252 pojedynki, z których zwycięsko zakończył 230.
10 pojedynki, 230.
Przywitajmy go gorącymi oklaskami, panie i panowie, Andrzej Liczik!
Michał Chudecki 120 pojedynków i tylko 7 porażek. I do czerwonego narożnika zmierza Andrzej Licik ze swoim trenerem klubowym, panem Stanisławem Wąsowskim oraz historią trenerskiego Podlasia w boksie panem Ryszardem Dargiewiczem.
Andrzej Liczik, Hetman Białystok.
Duże brawa dla Andrzeja Licika. Konińska publiczność zna się na boksie i docenia, powiedzmy, zasługi, które Andrzej Licik
W narożniku niebieskim będzie urodzony w roku 1986 reprezentant PKP Poznań, wychowanek Michała Nowaka i Rafała Kałużnego.
położył w polskim boksie. Wielokrotny medalista Mistrzostw Polski
W swojej bardzo bogatej karierze reprezentował nasz kraj na wielu imprezach międzynarodowych.
z tytułami Mistrza Polski też oraz brązowy medalista Mistrzostw Europy.
Zdobywał medale Mistrzostw Polski w różnych kategoriach wiekowych. W swojej karierze stoczył 125 pojedynków, z których przegrał zaledwie 7.
Przywitajmy go równie gromkimi brawami, panie i panowie, Michał Chudecki!
A rywalem Andrzeja Licika będzie Michał Chudecki, klub PKB Poznań. A jak PKB Poznań, oczywiście nazwisko Nowak.
Michał Chudecki, PKP Poznań.
W tej chwili już syn Zdzisława Nowaka, prezesa PKB Poznań, który po prostu przekazał tradycje rodzinne w ręce syna, Michał Nowak, szkoleniowiec Poznańskiego Klubu Bokserskiego. Sędzią ringowym tego pojedynku jest sędzia Kazimierz Kiczyński, który sprawdza skrupulatnie obecność sędziów punktowych na swoich stanowiskach i za moment rozpoczniemy pojedynek.
Obaj są już gotowi. Pan sędzia ringowy Kazimierz Kiciński zamyka ring główny, runda pierwsza.
Naprawdę można by tutaj puszczać nagrania młodym adeptom sztuki pięściarskiej z takich walk. W tej walce na pewno będzie wszystko. Będą ataki, będą obrony, być może i będą klincze, ale jest to jeden z elementów obrony, nie do końca prawidłowy, ale jeżeli klincz nie trwa więcej jak 5 sekund, sędzia po prostu nie przerywa pojedynku. Klinczu proszę nie mylić z trzymaniem. Trzymanie jest faulem. A tak jak wspomniałem, klincz jest elementem obrony zawodnika. Dobra lewa prosta w wykonaniu Chudeckiego. Bardzo badawcze pierwsze minuty tego pojedynku. Prawa prosta dochodzi celu. Wydaje mi się, że Michał Chudecki jest szybszym tutaj w tym pojedynku. Szybszy na nogach, szybsze ręce i po prostu Andrzej Licik nie zdąży zauważyć tych ciosów, które wyprowadza Michał Chudecki.
Michał Chudecki na pewno najpewniejszy punkt PKB Poznań, jeżeli chodzi o zdobycz punktową, zarówno w Bundeslidze, gdzie PKB zdobył tytuł wicemistrzowski, ponieważ klub z Poznania startuje w rozgrywkach Bundesligi. W międzyczasie poprawny lewy celny Michała Chudeckiego. Bardzo sprytnie właśnie Michał Chudecki przyklinczował i uciekając z tego klinczu jeszcze zdążył zadać lewy sierpowy, który trafił Licika. Końcówka pierwszej rundy. Piękne ciosy Chudeckiego. No troszeczkę nieładne gesty Licika, który no tak powiedzmy po przyjacielsku pokazał język Chudeckiemu. I pierwsza runda na pewno dla zawodnika z Poznania. A przed Państwem Michał Nowak, pierwszy trener klubu PKB Poznań i Michał Chudecki. Andrzej Licik w narożniku czerwonym ze swoim trenerem Stanisławem Wąsowskim.
Ring wolny, runda druga.
I za moment sędzia Kazimierz Kiczyński rozpocznie drugie starcie w tym pojedynku. Niewielka jednak dosyć wyraźna przewaga Michała Chudeckiego w pierwszym starciu. No tutaj rozgorzeje na pewno walka na całego. Licik czuje po prostu, że przegrał pierwszą rundę. Stara się odrobić straty. Niemniej jednak Chudecki, no przypadkowe potknięcie się zawodnika z Poznania.
No, zaskakuje szybkością Chudecki Licika i tutaj można powiedzieć, że może wiek wyciska pewne piętno. Piękny prawy sierpowy, może niezbyt celny, ale niezbyt silny, ale bardzo celny, który troszeczkę wytrącił z pozycji bokserskiej Licika. No, defekt zapięcia kasku u Michała Chudeckiego, szybciutka i zdecydowana postawa trenera i już walka toczy się dalej. Piękny prawy, który po prostu, no można powiedzieć, w locie chwycił Licika. To sprytniejszy jest Chudecki w tym pojedynku. Po prostu okrada Licika. Ale na to się składa, powiedzmy, szybkość i nóg, i rąk, gdzie Chudecki po prostu zawsze o ułamek albo jest szybszy i zada celny cios, albo po prostu zdąży wycofać się z zagrożonego miejsca na skutek poprawnej pracy nóg. I tutaj był typowy przykład, gdzie po odskoku Chudecki szybciutko wszedł pół dystans i jeszcze zadał lewy taki półsierp, który trafił Licika w głowę. No trochę szamotaniny. Koniec rundy. I w tej rundzie Chudecki był troszeczkę lepszym zawodnikiem. Myślę, że Zespół sędziów punktowych również tak sądzi. I przed nami trzecie starcie, które za moment rozpocznie pan Kazimierz Kiczyński.
Ring wolny, ostatnia trzecia runda.
Kolejne dwa ciosy, lewy hak na dół, prawy sierp na górę, trafiają Licika. I kolejne ciosy również spadają na głowę zawodnika z Białegostoku. Ja myślę, że tutaj zdecydowanie znaczenie na kontynuację tego pojedynku ma lepsza szybkość, którą prezentuje nam zawodnik z Poznania. A przy naszym stanowisku trener klubu Kontra Elbląg, pan Zdzisław Tomczak, który podzieli się wrażeniami na pewno z Państwem, ale już może dokończymy tą rundę tutaj. Zostało jeszcze może gdzieś około minutki i bacznie będziemy obserwować poczynania zawodników w końcówce tego pojedynku. No Licik teraz trafił takim zamachowym lewym Chudeckiego. Ciekawa historia, rozpiął się kask. Chudecki podniósł. Kolejne ciosy Chudeckiego. No tutaj już na całkowitym luzie Chudecki lokuje ciosy na głowie zawodnika z Białegostoku. No są to tak doświadczeni zawodnicy, że ja tutaj nawet nie mówię, jakie Sportowo szanuję w każdym calu. Jakieś takie zagrożenie. Na chwilę jest przytrzymana ręka, ale od razu jest puszczona i wznowiona akcja. Sędzia pan Kazimierz Kiczyński tutaj z czystym spokojem obserwuje ten pojedynek i w niektórych tylko momentach przerywa go. Koniec pojedynku, a w oczekiwaniu na werdykt. Panie trenerze, według pana tutaj powiedzmy bardzo dobra walka, wydaje mi się. Proszę o kilka słów komentarza co do tej walki. Bardzo proszę.
Ten pojedynek stał na bardzo wysokim poziomie. <clears throat> O wiele lepiej zaprezentował się Michał Chudecki i jestem przekonany, że werdykt będzie jednogłośny. Pierwszą i drugą rundę zdecydowanie wygrał Michał Chudecki. W trzeciej potwierdził bardzo dobre przygotowanie motoryczne. Jestem przekonany, tak jak powiedziałem, werdykt będzie jednogłośny.
No na pewno opinia takiego fachowca jak pan Zdzisław tutaj potwierdzam, że na pewno zawodnikiem lepszym w tym pojedynku był Michał Chudecki. Tak jak mówię, doświadczenia nabyte w walkach w Bundeslidze, w startach międzynarodowych, gdzie pierwszą postacią w kategorii do 60 kg jest w reprezentacji Polski Michał Chudecki. Dają mu to, że po prostu czuje się pewniej, a Andrzej Liczik, jak to się mówi, u schyłku swojej kariery już może nie poświęca tyle czasu na treningi. Na pewno do tych mistrzostw Polski przygotowywał się starannie, no ale powiedzmy wcześniejsze zaległości nie da się nadrobić w ciągu miesiąca czy dwóch. Po prostu zawodnik musi być całe czasy w treningu. Dyskutują zaciekle między sobą, wymieniając tutaj powiedzmy uwagi. No nie wygląda mi to na jakąś przyjacielską rozmowę, ale jakieś tam mają anse może do siebie. Myślę, że tutaj wszystko będzie po sportowemu.
Proszę Państwa, werdykt pojedynku finałowego w kategorii lekkiej. Decyzją sędziów 4-1 zwycięża Michał Chudecki, PKK Poznań.
Ja myślę, że te brawa, które tutaj w hali w Koninie są potwierdzeniem, że Michał Chudecki jednak wygrał walkę zasłużenie. Tam Zbigniew Raubo wyda opinię dla Patryka Szymańskiego na pewno. Przed nami zawodnicy medaliści w kategorii do 60 kg. Zdobywcy brązowego medalu Mierzyński Maciej, Krystal Białystok i
Igrzysk Olimpijskich,
Wrzesiński Damian, PKB Poznań.
oficjalnie kończy
Miejsca trzecie. Miejsce drugie Andrzej Liczik.
Podziękujmy mu
A na najwyższym podium Michał Chudecki, być może ze swoim następcą. Michał Chudecki,
pięściarską emeryturę.
tytuł mistrzowski wydaje mi się poszedł w godne ręce. Michał Chudecki, PKB Poznań.
PKB Poznań, Michał Chudecki.
I wielkie brawa od konińskiej publiczności, która nagradza Michała Chudeckiego właśnie za jego kunszt bokserski, który nam pokazał w walce z Andrzejem Liczykiem. A tu zbliżenie
Tak jak zapowiedziałem wcześniej,
młodego Chudeckiego, który również zaciekawiony i już wydaje mi się ma w sobie troszeczkę,
zaprezentuje się
przynajmniej do dekoracji na pewno jakieś już zaczątki.
Krystian Maciejewski, Michał Wypychowski, Piotr Kowalski, Filip Ślesik.
A medalistów tej kategorii wagowej dekorował pan Marek Wesołowski, burmistrz miasta i gminy Ślesin.
Marek.